Witam ponownie w nowym filmie. Dziś zajmiemy się sadzeniem drzewka o nazwie Paulownia. Dlaczego wybór padł akurat na to drzewko? Otóż odpowiedź jest prosta, ponieważ na mojej działce nie ma ani jednego drzewa, czyli nie mam ani jednego miejsca zacienionego, a paulownia jest drzewem, które w przeciągu roku potrafi urosnąć 3-4 metry. Dlatego też postanowiłem spróbować, czy to drzewko urośnie także i na mojej działce. Na początek wybieramy miejsce, w którym chcemy posadzić drzewko i należy je odpowiednio przygotować, czyli usunąć wszystkie rośliny, chwasty i tym podobne. Kolejnym etapem jest wykopanie otworu pod sadzonkę. Robimy to na głębokość około 1 metra i ma to na celu rozluźnienie podłoża, w którym będzie znajdowała się sadzonka. Tak rozluźnione podłoże powoduje, że korzeniom będzie łatwiej przebijać się w dół. Następnie zalewamy dół wodą. Kolejnym krokiem jest przygotowanie użyźnionego podłoża, którym zasypiemy dół. W moim przypadku jest to ziemia, którą pozyskałem z wykopywania tego dołu, z dodatkiem ziemi uniwersalnej, odrobina piachu i obornik granulowany. Dokładnie te Same czynności powtarzam przy sadzeniu drugiego drzewka.
Words, I'm beyond what I once was. I don't believe in love. Hey, hey, if I want something, I got it. Hey, hey, oh baby, I don't need you love me. Hey, hey, 'cause I love I cannot buy it. Wasn't real, wasn't real with you, boy. Real, wasn't real with you, boy. You won't give me too much chances. I don't care, I'm fine, I'm fancy brighter. Yeah, yeah, oh boy, I'm telling you goodbye, I'm telling you goodbye. Yeah, oh boy, I'm telling you goodbye, I'm telling you goodbye. I'm not the girl that I used to be. Sometimes I'm more than words. I'm beyond what I once was. I don't believe in love.